Około piątego roku przed naszą erą Herod Wielki nakazał zabić wszystkie dzieci w Betlejem do dwóch lat, aby mieć pewność, że Jezus zginie. Ale czy aby na pewno? Wielu historyków poddaje w wątpliwość tę historię. Wskazuje się na kilka kwestii, które mają udowadniać, że ta historia nie jest prawdziwa. Po pierwsze, tylko Łukasz z Ewangelii to wspomina. Flawiusz, nasz najważniejszy historyk z Judei, o tym nie mówi oraz ta historia jest podobna do historii Mojżesza. Jednakże nie wszyscy historycy zgadzają się z tymi argumentami. Po pierwsze, starożytni biografowie nienawidzili opisów dzieciństwa bohaterów. Niejednokrotnie zamieszczali krótką wzmiankę albo po prostu ignorowali ten okres, od razu przechodząc do dorosłości. Inni jak Swetoniusz czy Trongus umieszczali te informacje w epilogu historii danego bohatera na końcu, aby można wszystko podsumować. Fakt, że inne Ewangelie nie odnotowują tego faktu, nie jest więc dziwny. Jan i Marek w ogóle nie interesują się dzieciństwem Jezusa, a Łukasz skupia się na wydarzeniach, które są związane z poganami. Co do drugiego argumentu, że Flawiusz o tym nie wspomina, to musimy zdać sobie sprawę, że nie mamy pewności, czy Flawiusz w ogóle dotarł do takiej informacji oraz czy nawet gdyby, to czy by ją wykorzystał. Oddajmy głos jednemu z historyków. Niektórzy ocenili teren Betlejem jako zamieszkały przez trzystu ludzi. Jeśli te obliczenia są prawdziwe, to liczba ofiar wynosiłaby sześć albo siedem. Masakra noworodków nie była więc publicznym wydarzeniem, wartym odnotowania. Całkiem możliwe, że Józef nigdy nie słyszał o lokalnej tragedii, która wydarzyła się czterdzieści dwa lata przed jego narodzinami w trzydziestym siódmym roku naszej ery. Jak jednak wskazują badacze, nawet gdyby on to wiedział, to pod koniec życia Herod dokonywał bardzo wielu przerażających zbrodni. Przykładowo miał plan zabicia najznamienitszych mężów w hipodromie, gdy ten umrze. Miało to sprawić, że ludzie będą płakać w dniu śmierci Heroda. Takie informacje były znacznie ciekawsze i lepiej oddawały charakter Heroda niż zabicie kilku dzieci w Betlejem. Co więcej, Flawiusz pisał dla Greków, którzy nie za specjalnie przejmowali się losem dzieci. Jak podsumowuje jeden z historyków, należy stwierdzić, że milczenie Józefa Flawiusza dotyczące niemowląt z Betlejem nie ma prawie żadnego znaczenia w kategoriach dowodu lub obalenia. Argument z milczenia, najsłabsza forma argumentacji, wydaje się w tym zastosowaniu najsłabszy. Również problem analogii ma swoje słabości. Maier zauważył, że są olbrzymie różnice między opowieściami o Mojżeszu a Jezusem. Faraon nakazał zabić dzieci żydowskie, bo bał się buntu. Herod nakazał je zabić, aby dorwać Jezusa. Jezus uciekł do Egiptu, a Mojżesz płynął w koszyku i stał się synem królewskim. Jak również o narodzinach Jezusa dowiedziano się za sprawą magów, a w historii Mojżesza nie ma żadnych nadnaturalnych wydarzeń. Jest tu jednak coś ciekawego. Z niewyjaśnionych przyczyn źródła niechrześcijańskie podkreślają związek Jezusa z Egiptem. Żyjący w drugim wieku naszej ery Celsus z Aleksandrii wprost stwierdza, że umiejętności Jezusa związane z cudami były wynikiem nauk magicznych, które wywiódł z Egiptu. Tak samo zresztą mówi Talmud, który mówi o tatuażach magicznych z Egiptu, które miał mieć na sobie Jezus. Po drugie, zachowanie Heroda W Ewangelii Mateusza perfekcyjnie oddaje to, jak Herod zachowywał się pod koniec życia. Liczba wrogów, jakich likwidował, była przerażająca. W tym okresie zamordował swojego syna Antypatera, a także wielu innych. Warto też zauważyć jedną rzecz. Przepowiednie o narodzinach wielkich ludzi i próba powstrzymania tego była w starożytności popularna. Swetoniusz mówi, że znak zapowiadał narodziny Augusta i senat chciał zabić wszystkie dzieci, a Justynus opowiada o próbie zabiciu Cyrusa przez swojego dziadka, który miał przepowiednię, że jego syn zostanie wielkim władcą, który przejmie wszystkie królestwa. Oczywiście te historie są raczej nieprawdziwe, ale jedno jest bardzo ważne. Starożytni wierzyli, że narodziny wielkich ludzi są zapowiadane. A od Flawiusza wiemy, że Herod jak najbardziej wierzył w proroctwa i przykładał do nich wagę. Szczególnie szanował Eseńczyków, którzy, jak wierzono, mieli dar przepowiadania przyszłości. Herod więc faktycznie, gdyby usłyszał o takiej przepowiedni, zareagowałby nerwowo. Historycy postanowili więc poszukać kolejnych źródeł o rzezi niewiniątek. W drugim wieku mówi o niej Celsus, ale nie mówi wprost, czy ona jest historyczna, czy też nie, po prostu polemizuje z Ewangeliami. W piątym wieku naszej ery mamy pogańskiego Makrobiusza, który napisał: Gdy doszła do nas wieść, że Herod, król Żydów, w ramach rzezi chłopców w wieku do dwóch lat nakazał zabić własnego syna, August zauważył: lepiej być świnią Heroda niż jego synem. Debata nad tym źródłem trwa do dzisiaj. Jedni uważają, że jest za stare oraz pod wpływem Ewangelii. Inni, że gra słów Augusta ma sens tylko w Grece, a nie po łacinie, więc to źródło musi być dużo starsze. Oraz, że wypowiedź Augusta nie znajduje się w Ewangeliach. Inni zwracają uwagę, że dzieci Heroda były już dorosłe, kiedy miało dokonać tej masakry. Inni jednak uważają, że albo chodzi o nieznanego syna Heroda, lub jest tu mowa, że po wydaniu tego rozkazu zabił również Antypatera, swojego syna. Jak więc widzimy, źródła pozabiblijne nie za bardzo pozwalają nam ustalić, czy rzeź miała miejsce. Jest jeszcze jednak jedno źródło, które sprawiło, że wielu badaczy jest w lekkiej konsternacji. Chodzi tutaj o wniebowzięcie Mojżesza lub Testament Mojżesza, żydowski apokryf z pierwszego wieku. Jest w nim mowa. A po nich nastąpi król zuchwały, który nie będzie z rodu kapłanów, człowiek śmiały i bezwstydny, i będzie ich sądził tak, jak na to zasługują, i wytnie ich przywódców mieczem i zniszczy ich w ukryciu, aby nikt nie wiedział, gdzie są ich ciała. Zabije starych i młodych i nie będzie oszczędzał. Wtedy strach przed nim będzie dla nich gorzki w ich kraju i będzie wykonywał na nich wyroki, tak jak Egipcjanie je wykonują przez trzydzieści cztery lata, i będzie ich karał. I spłodzi synów, którzy po nim będą panować przez krótsze okresy. Nie ma tutaj wątpliwości, że chodzi o Heroda, ale najbardziej interesujące fragmenty to zabije starych i młodych oraz że będzie wykonywał wyroki jak Egipcjanie. Dlaczego to ważne? Po pierwsze, Flawiusz nigdy nam nie mówi, że Herod zabija jakieś dzieci, a odniesienie do Egipcjan Jednoznacznie sugeruje, że ci młodzi to właśnie dzieci. Jedyna historia, która do tego odniesienia pasuje, to właśnie rzeź niewiniątek z Ewangelii Mateusza. Do dzisiaj historycy spierają się, czy faktycznie można te dwa wydarzenia połączyć. Jak podsumowuje jeden z badaczy, przynajmniej rozsądnie byłoby nie być zbyt pewnym siebie w uznawaniu całego fragmentu Ewangelii Mateusza, rozdział drugi, wersy od trzynastego do dwudziestego trzeciego za niehistoryczny. Czy więc rzeź niewiniątek faktycznie się wydarzyła, czy też to midrasz albo wymyślona historia? No cóż, nie wiemy niczego na pewno. Mamy jedynie przesłanki. Zauważyłbym tutaj jedną rzecz. Według Tertuliana spis Kwiryniusza został przeprowadzony przez Saturninusa, który był namiestnikiem Syrii między rokiem siódmym a szóstym przed naszą erą. Około piątego roku przed naszą erą chińscy astronomowie odnotowują zauważenie dziwnej gwiazdy, którą nazwali Miotaną. W czwartym roku przed naszą erą zmarł Herod Wielki, chociaż inni datują to na pierwszy rok przed naszą erą. Wiemy również, że Herod wydał rozkaz zabicia chłopców do dwóch lat stosownie do czasu, gdy widział mędrców. Nie musiało to być oczywiście dokładnie dwa lata, ale jakiś taki okres, co bardzo dobrze nam pasuje. W szóstym roku odbył się spis. W piątym roku przed naszą erą pojawiła się kometa. A w czwartym roku Herod mógł wydać rozkaz oraz umrzeć. Poza tym, jak już wspomniałem o przesłankach, to możemy właśnie powiedzieć o paranoi Heroda, która pod koniec jego życia niezwykle mocno się zaostrzyła. Oraz że Jezus z niewyjaśnionych nam do dzisiaj przyczyn jest bezsprzecznie ciągle powiązywany z Egiptem przez źródła mu wrogie. Czy więc ta historia jest prawdziwa? Jak już powiedziałem, nie mamy pewności, ale chętnie posłucham waszych opinii. Podziękowania dla patronów, w tym Arturowi Bazie, Łukaszowi Gruszczyńskiemu, Marcinowi Kwaśnemu, Pawłowi Zalewskiemu, Filipowi Tomczukowi, Maciejowi Cuderze, Olafowi Sikorskiemu, a także wszystkim innym. Jeżeli masz taką chęć, możesz mnie wesprzeć na platformie Patronite.